W przestworzach, byliśmy już w autobusie, a teraz zabierzemy was w góry. I to nie byle gdzie, moi drodzy, bo ten medal to jest medal właśnie z gór, a jego właścicielka jest razem z nami. Maja Adamczyk, szanowni państwo. Uwaga, cześć Maja, to po pierwsze.
Dzień dobry.
A teraz, żeby się nie pomylić.
W pogoni za marzeniami, nie?
Tak.
<laughs> Pobiegła i dostała.
Tak. Reprezentująca, szanowni państwo, klub U K S Free Sports Bielsko-Biała, wszystko się zgadza.
<laughs> Tak, zgadza się.
Ale najważniejsze jest to, proszę państwa, że ta młoda pani jest wybitną górską biegaczką i przebiegła taki półmaraton dokładnie, który nazywa się Everest Marathon. Everest wiadomo od czego.
Ale wiesz, jak mówisz wybitną, a kobieta e, za rok zdaje maturę, to sobie myślisz, jak to się wszystko razem ze sobą skleja.
Mhm. Mhm.
A od kiedy biegasz?
Biegam tak od roku, mogłabym rzec.
Mhm.
I to były stricte przygotowania do Everest Maratonu.
Bo wcześniej nie biegałaś? Nie, nie. Po...
Biegałam, ale tak delikatnie bym to nazwała.
Ale po górach, tam gdzie mieszkasz, czy po płaskim?
E, mm, raczej po płaskim.
Okej.
I tutaj stricte pod właśnie Everest Maraton biegałam stricte po górach. I to były jednak warunki stymulujące już te panujące wysoko w górach. E, no i na przykład tygodniowo potrafiłam nawet sto kilometrów zrobić. No i dzięki tym treningom, nie tylko biegowym, e, nauczyłam się, bo to wiadomo, były też warunki, czy to zima, czy to śnieg, czy ujemne temperatury, nawet deszcz i burze, e, że przede wszystkim konsekwentnie dążyłam do tego, żeby wszystko się...
Przepraszam, ale jak można wyjść, biegać, jak jest burza i wieje i jest zamieć?
Maja,
Powiedz mi, jest rano, masz iść do szkoły i biegniesz.
ale poczekaj, powiedz nam w ogóle o tym, o, o, o tych okolicznościach, o tym maratonie. Everest Maraton. Everest nie przez przypadek, bo on jest pod Everestem.
Tak, jest to bieg pod Everestem e, i są trzy dystanse, siedemdziesiąt kilometrów, który biegł mój kochany tata.
Mhm.
<laughs> Także pozdrawiam tatę i życzę mu wszystkiego dobrego.
Mm. Naszego bywalce.
Jest.
Bywalce.
Dokładnie, który mnie tutaj ogląda i wspiera. Um, I oczywiście jest też czterdzieści dwa kilometry, czyli najsławniejszy maraton, e, i dwadzieścia jeden, który ja biegłam.
Miałaś taki moment, słuchaj, w czasie tych dwudziestu jeden kilometrów, kiedy łzy ci leciały i myślałaś sobie, po co mi to było?
Mhm.
Tak, miałam bardzo trudny okres, w szczególności pod koń-, ostatnie pięć kilometrów, w którym tak naprawdę biegłam sama ze sobą, ze swoimi słabościami i ten maraton pokazał mi, że to jest tak naprawdę życie. Tak samo książka ma i elementy białe i czarne, tak samo jak w naszym życiu są te dobre i trudne momenty, ale też są elementy różu.
Mhm.
Jest to też mój ulubiony kolor, ale one pokazują, że w życiu jest naprawdę pięknie.
No dobrze, ale jak wyszłaś z tego momentu takiego, że byłaś załamana, myślałaś, że nie dobiegniesz, to jest ostatnie pięć minut, więc y, czy to będzie porażka, czy będę się cieszyła z tego, że jestem tu na tym miejscu, czy będę miała w ogóle siłę wrócić? Co cię pchnęło do tego, żeby dokończyć bieg?
Widziałam przed oczami metę, widziałam też e, mojego tatę, który mnie przytula i mówi: Maja, wiedziałem, że to zrobisz, wiedziałem, że dasz radę. E, I właśnie te momenty, tata też mnie nauczył, że w momencie, kiedy ciało już nie daje rady, to biegnie głowa. I to mnie też napędzało, że wiedziałam, że e, Jak, jak po prostu mam przeżyć ten bieg, bo to było przeżycie, a niżeli przebiegnięcie.
Ale wiesz, to nie jest bezpieczna sytuacja. Są ludzie, którzy zatrzymują się, bo wiedzą, że ważniejsze jest zdrowie. To nie jest tak, że wiesz, że nie możesz słuchać swojego organizmu.
No przede wszystkim tutaj patrzyłam na to, żeby było bezpiecznie, ale wiedziałam, że dzięki właśnie przygotowaniom do tego biegu, dzięki Tomkowi Kliszowi, który mnie trenował i też bardzo mu dziękuję za to, wiedziałam, że jestem dobrze przygotowana.
Mhm.
I mimo panujących tam warunków, mała zawartość tlenu, kamienne podłoże, wiedziałam, że dam radę i to mnie napędzało.
Zobaczmy, jeżeli możemy jeszcze raz, o właśnie, zdjęcia. To są zdjęcia e, twoje z, i twojego taty właśnie z tego Everest Maratonu. Powiedz mi, tam biegniesz po prostu po górach. Normalnie po regularnych górach, tak?
Tak, po górach.
Góra, dół.
Góra, dół, góra, dół, tak, cały czas.
Takie przewyższenia.
Ile tam jest przewyższeń? Liczyłaś to?
Ojejku, um, no ja wydaje mi się miałam ponad tysiąc, wydaje mi się, tak.
O, nieźle.
Mhm. A ile osób bierze udział w takim maratonie?
Powiem szczerze, że nie patrzyłam na to, nie, jakby nie uważałam, czy to jest ważne, czy nie, ponieważ samo to, że tam byłam, było dla mnie niezwykłym doświadczeniem i przygodą i za to byłam wdzięczna.
I tak zdobyła rekord prawie, prawda?
Tak.
Jako naj, naj, naj. Powiedz proszę, co zapamiętałaś z tych widoków?
Przede wszystkim i piękno, i potęgę, bo góry niosą za sobą takie przesłanie, że albo się je pokocha, albo się je znienawidzi. No w moim przypadku ja je pokochałam i liczę na to, że wrócę tam ponownie w Himalaje.
Ale jak biegniesz, pot ci spływa, zalewa oczy, ty płaczesz, bo nie masz siły, to ty jeszcze coś widzisz?
Um, widzę tylko jakieś wspomnienia, na przykład momenty z mojego życia, te trudne i te dobre, które mnie napędzają do tego.
A czyli widzisz siebie, a nie przestrzeń i te piękne rzeczy, które my teraz oglądamy.
Tak, widzę siebie. W sensie to jest dodatkiem, to jest dodatkiem.
Ale masz w ogóle możliwość, masz czas na to, żeby, wiesz, obejrzeć się w lewo, w prawo, zobaczyć te piękne widoki.
Ej. No właśnie,
Czy człowiek w takim momencie jest tak bardzo skupiony na celu, że wszystko, co jest wkoło, dla niego nie istnieje?
Um, te momenty, te jakby te widoki są przyjemnym tylko dodatkiem i tak naprawdę to jest cały czas bieg sama ze sobą. Więc to tak naprawdę walka o przetrwanie, o to, żeby się nie potknąć i najczęściej się patrzy pod nogi, aniżeli na piękne widoki.
biegałaś w Tatrach?
W Tatrach niestety nie miałam okazji. Może tam kawałek z Morskiego Oka, a właśnie z Morskiego Oka biegała, zbiegałam, także miałam okazję, a tak stricte po Tatrach, bez takiego zabezpieczenia, no to jest tam trochę ciężka trasa, ale głównie Beskidy.
A?
Mogę jeszcze jedno pytanie króciutkie?
No, bo wiesz, ja tu do Bartka już, który denerwuje się w Tatrach.
Słuchaj, tak, ja wiem, ale zaraz do Bartka pobiegniemy, bo mi, mnie jeszcze jedno interesuje.
No.
Maja, czy ty jeszcze o czymś marzysz, jeżeli chodzi o sport ekstremalny, bo taki de facto sport uprawiasz?
Dopiero zaczęła.
A już, prawda?
No.
Gdzie, gdzie jest?
Tutaj pewnie pan, panu chodzi o plany, jakie mam, jeżeli chodzi o kolejne wyzwania.
Tak.
No to plany się gdzieś tam rodzą, powiem w taki sposób. Czekając na mecie Everest Maratonu na mojego tatę, myślałam, że powie: Maja, absolutnie zero biegania, zero czegokolwiek. Tymczasem on przybiegł, wyregulował oddech, złapał mnie za ramię i powiedział: Maja, wiesz co, chyba dojrzałem i postanawiam przebiec dwieście pięćdziesiąt kilometrów przez pustynię Saharę.
<laughs> Biegniesz z nim?
A ja sobie tak myślę, tato, To nie dla mnie. <laughs> Umarłam w tym momencie i pomyślałam, że mój tata jednak jest szalony. Um, jak na razie mam plany, w sensie jakby zastanawiam się nad tym.
Jeżeli spotkacie taką długowłosą piękność na Saharze, to będzie ona.
Na Saharze.
Bartku, e, y, widzę, że jakby szczyty zamieniłeś na inne okoliczności przyrody.
Maja,